Nad rzeką siedzi sobie krowa i pali sobie trawkę. No i płynie sobie bóbr rzeczką i tak patrzy na tą krowę i mówi: ty krowa, z czego ty się tak śmiejesz? A, siedzę, palę trawkę, mam niezłą fazę. No i bóbr mówi: no kurde krowa, wiesz co, może ja też bym spróbował, nigdy tego nie próbowałem. Daj trochę, kurde, też se zaciągnę, też se posiedzę z tobą i się pośmieję. No i wyszedł bóbr z wody, nie? Krowa mu daje. No i zaciąga się i od razu wypuszcza. A ta krowa patrzy na niego, mówi: kurde, ty bóbr, marnujesz dobry towar. To się tak nie robi, patrz. Ja się zaciągam i trzymam trochę w płucach i potem, kurde, wypuszczam, nie? A zresztą wiesz co, zrobimy tak, bóbr, patrz. Weź się zaciąg, skocz do wody, przepłyń na drugą stronę i z powrotem. I jak przypłyniesz z powrotem, to wypuść. No i będziesz miał niezłą fazę, nie? No i bóbr tak długo nie myśląc, no wziął i zaciągnął się oczywiście, nie? Skoczył do tej wody. Skoczył do wody i płynie, płynie na drugą stronę. No i kurde, na drugiej stronie już nie wytrzymał. No i kurde, położył się na trawce i się śmieje. Śmieje się, śmieje i idzie sobie hipopotam. No i Hipcio tak, kurde, patrzy na niego i mówi: ty, bóbr, z czego ty się tak śmiejesz? Mówi: kurde, krowa ma dobry staw na drugiej stronie. Wziąłem se, zaciągłem się, przepłynąłem tutaj i kurde, tak się śmieje, nie? Hipopotam mówi: no może ja bym też spróbował. No dobra, no to krowa jest po drugiej stronie, to przepłyń se tam i se spróbuj trochę, nie? No i ten hipopotam wskoczył do tej wody, długo nie myśląc. Płynie na drugą stronę, podpływa do brzegu, a krowa tak patrzy na niego, kurde, wyrzuciła wszystko, co miała w płucach. I mówi: ty, bóbr, wypuść powietrze, wypuść powietrze!